Czym właściwie jest mrpanel?
Mrpanel to nowoczesna platforma online dla klientów Marcopol. Działa jak aplikacja bankowa. W jednym miejscu złożysz zamówienie, pobierzesz fakturę, sprawdzisz dostawę i skontaktujesz się z opiekunem handlowym. Prosto, szybko i zawsze pod ręką.
Dlaczego warto zarejestrować się w mrpanelu?
Bo oszczędzasz czas i masz pełną kontrolę nad współpracą z Marcopolem. W MRPanelu większość spraw załatwisz online, bez telefonów, maili i zbędnych formalności. Wszystko jest proste, wygodne i zawsze dostępne.
Czy korzystanie z MRPanelu jest bezpłatne?
Tak, korzystanie z platformy jest całkowicie bezpłatne. Rejestracja jest szybka i prosta, a po zalogowaniu się zyskujesz dostęp do pełnych możliwości platformy.
Dla kogo jest mrpanel?
Mrpanel stworzyliśmy dla wszystkich klientów Marcopol, zarówno dużych firm, jak i mniejszych przedsiębiorstw. To narzędzie do codziennej współpracy dla każdego, kto chce działać szybciej i efektywniej.